Siema, witam serdecznie w kolejnym filmiku. E, dziś, dziś taka luźna robota, jak minimum. Nie za ciężka, nie za ciężka, czyli wyrzucanie stajni.
Jest dosyć późno już, bo jest godzina już piętnasta czterdzieści, a ja dopiero robię stajnię. No ale no życie. Teraz szybko ciapka palimy. Muszę tak naprawdę wziąć, wyrzucić drzewo, bo drzewo przywiozłem ostatnio e, ciapkiem. No i muszę wyrzucić drzewo. Teraz tylko drzewo wyrzucę, wezmę przyczepę, podczepię i idę zrobić szybko koniom, żeby je wpuścić. A później przyczepa do, do stajni, wjadę z przyczepą do stajni i zrobię boks i gitara. Dobra, widzimy się za chwilę, ale najpierw zapalimy.
Gazu, tutaj. Gazu, gazu, nie? Przydałoby się trochę, ale dobra. Tak to wygląda. Tu już trochę drzewa tutaj, o, jest porąbane. No ale to musimy teraz wykiplować, bo jest przyczepa potrzebna. No i tylko jemy. No idziemy, nie? Jakby nie było.
Później to przerzucimy. Yy, kawałek tak, żeby tutaj było dojście. Tu auto. O. Tutaj piec się pali. Tylko czy się pali. Teraz zobaczymy, czy się pali.
Dobra, jedziemy do stajni i popatrzcie, jak ładnie siedzą światła. I co? Ktoś tam pisał mi ostatnio, że tak, że będą oślepiać czy coś w tym stylu, żeby do siebie patrzeć, jak ładnie na dół siedzą. Patrz. A, to jeszcze kolutki. Tak długie. Jest? A? A tu jeszcze dodatkowo halogen włożył. A tu jeszcze dół. No. Nie idzie mal? Dobra, jedziemy do stajni.
Przyczepa tak naprawdę... Nie wiem, czy ciapka z przyczepą nie zostawię tam do jutra. Ale zobaczymy. Tutaj o, fajnie się świeci też. Koniki zaraz żywione będą. Co ja tu odpierdalam na numery? O tej godzinie stary wjeżdżasz, to pojebało cię? Tak, patrzcie, obserwuję! Co ten stary odpierdala za jaja. No dobra. No i co? Nieładnie świeci? Ładnie, nie? I cyk, dobra. No i tak naprawdę o, możemy sobie działać. Jest godzina szesnasta trzydzieści pięć. Nie wiem, czy widać, dwudziestego grudnia. Mam jeden boks dzisiaj do zrobienia, bo więcej nie robię. Ale może jutro, bo pojutrze wezmę, zrobię jeszcze dwa, bo będziemy dzisiaj albo jutro odrobaczać dzieciaki pastą. Tutaj proszę, showercik. Dzisiaj u nas leje, jak cholera. Widać po ciapku, jak jest mokry. A tu jest czołg. Parujący czołg. Chodź, czołgista, nie bój się. Co? Boisz się? No, a sprzątam boks po Olku, który wrócił od nas niedawno, a przedwczoraj poleciał do Dubaju. Chłopina światowy jest. Stary nigdy nie był w Dubaju, a, a koń pojechał do Dubaju. No ale tutaj gwiazducha z, z, z Rakusiem. Drakuś? Drakuś! No Drakuś jest, no. Ładnie obserwuję. A tutaj z drugiej strony mamy yy, Rudiksa i Szatana. A boks to jest po... Jak to był? Po kim to był? A, po Czesiu. Po Czesiu nasz też nie był, to wyjechał. I tutaj jest boksik Olka. No, zaraz wrzucę wam, jak Olek ostatni dzień był jeszcze na wyjeździe. Dobra, ja działam. No i do zobaczenia później. Dobra, na dziś koniec. Godzina siedemnasta zero osiem, no dziesięć. No, ja wyjeżdżam ciapkiem, bo nie chcę zostawiać go tutaj w stajni. E, przyczepa jest prawie pełna, bym powiedział. Z tego jednego boksiku, wiecie. No prawie, no tak jakby, jakby rozrzucił po całości, to wiecie, to by, jak to mówią, w burtach było. Aha, to nie, ładnie. Masz parcie na szkło? Gwiazducha? Mokre jesteś, widzisz?
Aha, jest palcineczku? Nie ma, nie? Tak myślałem. Abyś miała, bo, bo później jak będziesz skakać, to... O, a tak wygląda boksik. Już czyściutki. Pozamiatany. Elegancko. O, tutaj trochę jeszcze paruje. Dobra, otwieramy. Bangladesz. I co? I, i co? Do tyłu. Odstawiamy go na bok, komin przykrywamy wiadereczkiem małym. No i jutro nim wjadę i tak naprawdę zrobię tylko boksy tak jak ja robię codziennie, czyli no staczka, staczka dojdzie. Wywiozę. <coughs> Ale to jutro wam pokażę co i jak. Witam serdecznie w kolejnym dniu. Tak naprawdę dzisiaj jest dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy, przepraszam. Jutro jest dwudziesty drugi, piątek, dzisiaj jest czwartek. Jedziemy. O. Wczoraj, wczoraj wieczorem do godziny, nie wiem, chyba siedemnastej. No, stajnię mam otwartą. Jedziemy do ciapka. Tu ciapek stoi. Z wiaderkiem na kominie. Dobra, wjeżdżamy, palimy, wjeżdżamy. I co? Robimy swoje, wywozimy. I koniec dniówki, nie? Dzisiaj jeszcze muszę do Wrocławia jechać. Ale to po kolei. Powoli. Dajemy świecę. Gaz do oporu. Deszczyk zaczyna padać. Nie jest ciekawie. Nie jest ciekawie. A, byłem oglądać jeden traktor. Yy... Fajny, nie powiem, że nie. Ale było parę mankamentów, które nie podobały mi się. Tutaj ciekło, tam ciekło. Wiadomo, że to nie jest nowy traktor i to wszystko można zrobić. Ale jak jest cena zaporowa, no to albo pan obniża i, i wtedy myślimy, żeby kupić, albo po prostu odpuszczamy sobie. No ja sobie na razie odpuściłem. Zobaczymy, zobaczymy po świętach. Dobra, palimy jaja. Zobaczymy po świętach. Zobaczymy po świętach, co to będzie. Nie no, ja się nie napalam, no czekam. Ja do maja mam było tyle, tyle czasu. Dlatego mówię, no na spokojnie, bez nerwów.
No było, kurwa. Nie ma co się denerwować, stresować jakimiś pierdołami, po co? Eee, pojadę jeszcze. Zobaczę jeszcze jeden, widziałem fajnego jeszcze. Eee, a byłem oglądać Deutz-Fahra. No, jeśli nie powiedziałem wcześniej, no to Deutz-Fahra byłem oglądać. osiemdziesiąt koni. Pasowałby mi taki, pasował. Powiem wam, że fajny, podobał mi się. E, dobra, jedziemy i zaraz wam poopowiadam. Jedziemy do stajni. Tutaj trzeba trochę, trzeba trochę nadłożyć, nadłożyć. Nie wiem, czy ja tu cisnę. Powiem tak, z Zetorem e, nie dało się tu jechać, bo widły. A czapkiem mi się wydaje, że powinniśmy jechać, nie? Pojedziemy szerzej. Zobaczymy. Tylko że szerzej nie pojedziemy, bo co? A, bo się czapek kurwa ślizga. Weźmy mu, rzućmy mu polo, biegi polowe. I może będzie łatwiej. Chuja będzie łatwiej. A czekajcie. Yy. Cześć Grzegorz. Raz na jakiś czas weźmie, użyje yy, hamulca, ne? Bo to są hamulce rozłączane, ne? No żeby je używać, ne? Dobra. Lewy hamulec i, i powoli skręcę. Ale bardzo powoli. Nie wiem, czy ja tutaj wjadę. Co? Może. Jak jeszcze raz cofnę. Kawałek. Jeśli nie zapierdolę zaraz ten belkę. Kurwa, szlak mi wszystko. Ja tak, udało się. Powoli. Ale co z tego? Jak jeszcze przyczepa. Przyczepa jeszcze musi wjechać, nie? A tutaj już się robi mało miejsca. To liczę, że wjadę. Jadę sobie powoli na jedynce polowej. Tu wchodzi, a tam ciekawy jest. Kurwa. Wejdziesz czy nie wejdziesz?
Tu weszła, ale o, no i udało się wjechać po, po ciężkim wjeździe, ale udało się jakimś cudem. Więcej razy już tędy nie będę wjeżdżał ze względu na to, no że ciasno jak cholera. No. Przyczepa tak naprawdę była przy samym, o, nie widać, żeby coś otarło, ale idealnie szło tutaj przy, przy tym. Tam praktycznie przy samym narożniku, tutaj przy samym narożniku nieopłacalne, z tamtej strony lepiej się wjeżdża. I z tej strony nawet jak wyjeżdżać, to w lewo. Jest za mało miejsca tutaj jest po prostu. A ciapek, no mimo wszystko, no fajnie, że, że ten, że tym hamulcem się dało nadgonić, ale, ale ciężko, ciężki ma skręt. I po prostu, no za słabo, no. Działa. Dobra. Działamy, powoli sobie już zamykamy tu bandy, nie wiało mi. Bo po co mamy to wiać? Tam koniki sobie jedzą. Dzisiaj jeszcze muszę słomę wziąć. Przywieźć. Muszę jeszcze dzisiaj słomę przywieźć tam do tego boksu wolnego, co teraz jest wolny, ale za dwa tygodnie już będzie zajęty. No i ogólnie tutaj muszę wszędzie podościelać. Ale to tak mówię, powoli robota. <clears throat> Dwie godziny, trzy, dwie godziny. No. Nawet nie no. No dajmy dwie godziny. Po całości. Cała robota będzie dwie godziny. Dobra, jedziemy.
Dobra, jedziemy. Wywalić, to mamy wywalić. I można powiedzieć, że będzie prawie po robocie, ale, ale jeszcze muszę przywieźć yy, słomę. To będzie wtedy po robocie. Bóbr mi niższy drzewa. Tragedia, normalnie tragedia. Nie no, nie pierdol, no. No nie idź. Pełno będzie problem.
Trzeba jak najszybciej kupić ten traktor, bo męczarnia będzie jak cholera. No ale dobra, kitrujemy. No, wracając do tego ciągnika, którego patrz, na którego, którego chciałem kupić, ale nie kupiłem. Nie był zły, ale yy, na przykład wspomaganie w postoju, na postoju w prawą stronę kręciło się luźniutko, a w lewą stronę powiem ci, że, powiem wam, że w trzydziestce mi się lżej kręci niż w tym Deutzu. To, to się, nawet jak się dało gazu, to i tak kręciło się tak samo. Czyli tak jakby, nie wiem, czy to jest zależne prawo, lewo i prawa, prawa strona od prawej koła, koła, a lewa, nie wiem, nie wiem, czy zależne, czy nie, wątpię w to. Ale może tak być, że jedna, jedna, jeden siłownik daje na prawą stronę, drugi na lewą. Yy, no i może któryś siłownik jest po prostu pierdolnięty. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem do końca. No i mówię. Yy, co następne? Jakieś kabelki pod spodem wisiały. Takie poodłączane. Nie wiem, co to było, do czego to służy. Yy, co dalej? No brak takiego czegoś jak zaczep transportowy. Nagrzewnica w ogóle nic nie działa. Gościu, widać, że do handla sprzedaje, bo po prostu ładnie pomalowany jest traktor. Yy, no i nic więcej. A to nie chodzi, jak to mówią, yy, ładna mordka chleba nie daje, nie? To, że on ładnie wygląda, to nie do końca wszystko, wszystko nie musi, musi działać, nie? No i co? No i proponowałem gościowi pięćdziesiąt pięć. Powiedział, że nie. No nie. Ja powiedziałem, że ja przepłacał nie będę, bo to nie o to chodzi, żeby przepłacić albo nie wiem, dać nie wiadomo ile pieniędzy i później martwić się i ładować w niego, bo tak naprawdę na sam start wymiana oleju w nim to ma tak naprawdę na czterdzieści litrów skrzynię, jedenaście w silnik, przedni most piątka, w układ hydrauliczny tam chyba wchodzi Też chyba szesnaście litrów. To same, same, same oleje to na sto procent ponad, ponad półtorej koła, nie? Ponad półtorej koła. A, jeszcze odciągów nie ma. A mimo wszystko to jest dla mnie ważne, bo do kosiarki rotacyjnej muszę mieć odciąg. No, a tak wprowadzam przyczepę za każdym razem, żeby nie pierdolić jakoś tyłem, to podczepiam sobie pod przód i ją wpycham. Nie lubię się cackać tym długim. No i powoli. Ona tak wchodzi tutaj prawie na styk. No, a wracając do tego traktora, to mówię, no nie miał jeszcze odciągów, a to jest dla mnie ważne. Wiadomo, że to można kupić, dołożyć, no ale tak naprawdę jeden odciąg kosztuje gdzieś koło dwieście złotych. Plus do tego trzeba jakąś tam mocowanie tego, bo nie miał w ogóle, bo one oryginalnie niby nie mają. No, no to tak wychodzi tak naprawdę ponad pięć stówek. No tutaj pięć stówek, zaczep transportowy też pewnie z pięć, może nawet tysiąc złotych. No i tak naprawdę wychodzi, że zamiast za traktor zapłacić kompletny w miarę, dajmy sześćdziesiąt tysięcy z rejestracji, bo jeszcze jest niezarejestrowany. To jeszcze sprowadzony, jeszcze gościu chciał, e, handlarz chciał, żeby nie podpisywać z nim umowę, tylko z Duńczykiem. No ja kurwa Duńczyka widział, kurwa, chociaż na oczy. No. Czyli nie chciał podatku płacić. Wiadomo, że to chciał każdy orzech może, no ale wiadomo. Jak ja się godzę na jakąś kurwa dziwną umowę z Duńczykiem, pseudo, to mógł zejść te tak naprawdę dwa tysiące, ne? No wiem, że może to jest akurat jego zarobek. No ale no nie wiem, no trudno. No teraz jeszcze mam, co mam upatrzone? Mam renówkę upatrzoną jedną. osiemdziesiąt pięć, trzydzieści cztery. Coś w tym stylu chyba. Tak mi się kojarzy coś. No. Te pasy na flis gówno warte. Wszystkie pospadały. Wszystkie kurwa. Gówno warte to jest gówno. No, co jeszcze? A zgaszę chwilę. Renówkę opatrzoną mam.
Eee, jednego Pronara osiemdziesiąt dwa S A, dwa tysiące czwarty rok. Co jeszcze? Zetora chyba ze dwie sztuki. Jeden jest osiemdziesiąt pięć czterdzieści. Też jest. Tylko boję się o te Zetory tam. Jak widzę, że nie ma nic na wajchę tak naprawdę typową, tylko jakoś tutaj ta przy kierownicy, tak jak w Ursusie tej ciężkiej serii włączanie wałka, to już mnie tak, już mnie to drażni, bo nie wiem, tam na jakieś tarczki, kurwa, nie tarczki, to to gówno pewnie nie działa później. Jakieś wzmacniacze momentów, no to działa jak się używa, jak się nie używa, to nie działa, albo jak się nie umie używać, a ja nie umiem tego używać, bo nie wiem jak tego używać, no to, to tak jest właśnie. Co jeszcze? Case'a widziałem fajnego i może zobaczę, może po świętach, może po nowym roku zobaczę, pojadę zobaczyć. No i to wszystko chyba z tych ciągników, ale wieje. No i to wszystko na ten moment. Dobra, ja biorę, biorę sobie belę. A z wami się żegnam i do następnego filmiku. Może, nie wiem, hmm, może wy macie coś na sprzedaż ciekawego, albo kolega, nie wiem, wolałbym od rolnika kupić tak naprawdę, który powie mi, że panie, tutaj to trzeba uszczelnić, to trzeba zrobić, tu trzeba wymienić to, tu trzeba wymienić to. A od handlarza wiecie, jak jest kupowanie. To jest, on sam nie wie, a jak wie, to ci nie powie, bo chce ci to opierdolić jak najlepiej. A handlarz, tak mówię, zamiast się brać za zro-, zrobienie czegokolwiek, to on pierwsze co bierze już, już matuje i to na sztukę już maluje. Taka jest kurwa prawda. Dlatego wolałbym od handlarzy nie kupować, ale no jak się nie uda od, nie od handlarza, no to trudno, to trzeba by brać od handlarza i, i liczyć na łut szczęścia, bo to tak naprawdę jest łut szczęścia, czy się kupi tak naprawdę dobry traktor, czy zajechany kurwa żywcem już i tylko kurwa podmalowany i zrobiony tak na szybko, na sztukę, żeby tylko kurwa, żeby tylko wyjechał za bramę i jak to mówią, gwarancja do bramy i się nie znamy. Dobra, trzymajcie się i do następnego filmiku. Cześć, hej!